Dzisiaj yy, zrobimy muffinki z kolą. Jest to przepis dużo łatwiejszy i dużo szybszy od poprzedniego. Jest on o tyle fajny, że kola czy Pepsi, w zależności od tego, co macie w domu, nadaje muffinom bardzo fajny smak, a to, że jest ona gazowana, powoduje, że muffinki są puszyste, bardzo przyjemne w smaku, podobne do naszego tradycyjnego murzynka. W misce mam już dwieście gramów mąki pszennej, do której dodam posiekaną wcześniej yy, ciemną czekoladę, pięćdziesiąt gramów czekolady. Do tego potrzebna nam będzie sto sześćdziesiąt gramów brązowego cukru. Zawsze kiedy przygotowuję muffiny, zaczynam od połączenia ze sobą suchych składników, ponieważ wydaje mi się, że jest tak łatwiej. Okay. sto sześćdziesiąt gramów cukru, akurat tyle miałam w domu. Mm, dalej, potrzebne nam będą dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Raz i dwa. Do tego mm, cztery łyżki kakao. Ja używam takiego prawdziwego, wydaje mi się najlepszego kakao, jakie w tej chwili można dostać. To, jakich używamy składników, ma bardzo duży wpływ na to, jakie wychodzą nasze dania. Przekonałam się o tym na własnej skórze, kupując kiedyś tańszą śmietanę kremówkę do mojego tortu i okazało się, że kończy się to źle, ponieważ zważyła się ona z malinami. Ale wracamy do przepisu. Mąka, cukier, kakao i proszek do pieczenia mamy już w, w misce. Teraz należy je ze sobą połączyć. Yy, może zrobię to łyżką jednak. No i następnie yy, dodam składniki mokre, które w przypadku wszystkich muffin yy, nie muszą być bardzo dokładnie wymieszane, ponieważ yy, gładkość ciasta zazwyczaj powoduje to, że nasze muffiny wychodzą twarde i mało puszyste. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest po prostu i przekonałam się o tym już kiedyś, robiąc pięknie wyglądające na zdjęciu muffiny. Yy, Chyba cytrynowe. Wymieszałam je mikserem i skończyło się to tak, że moje muffiny były jak klocki i można by nimi było kogoś zabić. Natomiast yy, no, była to tylko i wyłącznie moja wina, bo zamiast użyć łyżki użyłam miksera, no bo przecież tak jest szybciej. Ok. Do wmieszanych suchych składników wbijam dwa jajka. Następnie dodaję sto mililitrów oleju słonecznikowego. Wiem, że mililitry nie są równe z gramami, no ale uznajmy, że są. Do tego sto pięćdziesiąt mililitrów i tu może być tak, Pepsi, cola lub jakikolwiek inny napój przypominający smakiem te napoje, lub jeśli chcecie obniżyć zawartość kaloryczną i no, stracić pewne walory smakowe, które daje właśnie Pepsi czy cola, to uż-, można użyć wody gazowanej. Natomiast ja wydaje mi się, że polecałabym do tego najbardziej Pepsi Twist lub nie wiem, czy istnieje Coca-Cola z cytryną, ale właśnie coś takiego. Yy, no więc sto pięćdziesiąt mililitrów. Ciach. Dalej. Dodaję dwie łyżki mm, alkoholu wiśniowego, którego nazwy nie będę podawać, ponieważ ponoć nie wolno, y, mówić, reklamować alkoholi, więc po prostu dodaję dwie łyżki alkoholu wiśniowego. Może być to mm, jakieś brandy wiśniowe czy wino wiśniowe, najlepiej słodkie. No i zastanówmy się. Na koniec można dodać jeszcze odrobinę yy, syropu z kandyzowanej skórki pomarańczowej, o ile uda mi się, uda mi się odkręcić słoik. Yy, u mnie ona będzie miała głównie zastosowanie, yy, do ozdoby muffin, ale żeby podkręcić smak, dodam takie półtorej łyżki do masy. Teraz tę masę wymieszam niestarannie, najlepiej widelcem. Będę przekładać do papilotek i piec w dwustu stopniach przez około dwadzieścia pięć minut lub, y, do momentu, w którym patyczek włożony w muffinkę, y, będzie suchy, bo wtedy te muffiny są gotowe. Na koniec rozpuszczę pięćdziesiąt gramów gorzkiej czekolady z łyżką masła lub oleju Na każdą muffinkę zrobię kleks i na wierzchu położę piękną kandyzowaną skórkę pomarańczową, która prezentuje się w taki oto sposób w słoiku. Plus kosteczka czekolady gorzkiej właśnie ze skórką pomarańczową. Kostkę czekolady, która jest wsparciem yy, dla mojej pomarańczy, żeby fajniej wyglądała, bo tak na płasko to chyba niezbyt ciekawie. Wyszło mi czternaście muffin. Myślę, że gdyby robić je większe, to powinno ich wyjść około dziesięciu, jedenastu. O, ktoś tu ma problemy z liczeniem najwyraźniej. Dwóch kawałków pomarańczy zabrakło, ale nie szkodzi. Będzie bez. Dodam czekolady. I tak przygotowane muffinki są już gotowe do spałaszowania. Smacznego!